Witajcie drogie barany. Witam Was w czytaniach na luty, bo mamy już końcóweczkę stycznia, więc czytania będą na luty. Jedna talia tarota i jedna talia przesłań od Wszechświata. I na samym wstępie przede wszystkim takie ogłoszenie. Zbliża się luty, więc zbliża się miesiąc miłości, miesiąc walentynek. Nie każdy obchodzi, ale dla tych, którzy byliby zainteresowani, mam promocję na rozkłady miłosne, rozkłady partnerskie, analizy partnerskie. To są takie rozbudowane analizy jakby całej, tak jakby portret psychologiczny obu osób w relacji i jak to tam się przedstawia, prognozy na ich wspólne bycie razem. I generalnie wszystkie rozkłady miłosne w lutym są w ofercie promocyjnej. Szczegóły w mailu, który jest w opisie linku, w opisie filmiku, przepraszam. A teraz kończę tasowanie kart na rozkład na miesiąc luty 2020 roku dla baranów. I poproszę o przesłanie od Wszechświata dla baranów. Ogólna energia miesiąca. Co przychodzi, co odchodzi, co jest pomocne, co będzie pomocne, a co będzie trudnością.
W związku z tym, że to miesiąc luty, więc miłość uczucia osobno sobie zrobimy dla singli. Miłość uczucia dla osób w związkach. I rada, wskazówka od kart, albo coś, co karty chcą powiedzieć. Już sobie rozkładamy. <clears throat> Już sobie tylko sprawdzę, czy wszystko widać. Ok. Ogólna energia. W ogólnej energii macie, kochani, czwórkę, bo to robię w ogóle już o zbyt późnej porze, bo jest słabe światło, a nie mogę zapalić dużego światła z racji tego, że opiekuję się córą moją po wypadku i już śpi. I nie chciałabym, żeby się obudziła. Więc tak, czwóreczka mieczy. To jest karta tego, że możecie w lutym odczuwać nawet nie tyle chęć, co potrzebę jakiegoś wyciszenia się, jakiegoś zrelaksowania się, jakiegoś odpoczynku. To jest karta, która mówi o tym, że może warto wprowadzić, wdrożyć w życie czy to medytację, czy jakiegoś innego rodzaju, inną formę właśnie szeroko pojętej relaksacji, takiego troszkę odizolowania się od świata, odizolowania się od ludzi, takiego przyjrzenia się w spokoju swojemu wnętrzu, swojemu życiu, Zadaj sobie pytanie, gdzie jestem w tym moim życiu? W którym jestem teraz miejscu? Co się wokół mnie dzieje? Jakie wydarzenia się dzieją? Co w moim życiu teraz się na ten moment dzieje? I co jest tego powodem? Pomedytuj jakby nad tym. I to jest taki rodzaj samotności, który jest dobry, bo on nam przynosi korzyści. I to jest taka samotność, która tak naprawdę jest dla Was konieczna, bo jesteście w takim momencie, że to jest Wam potrzebne po to, byście nabrali też sił, ale byście nabrali też wglądu, jakby takiej pełnej świadomości swojego istnienia, swojego życia, tego, czego chcecie. I dopiero wtedy, kiedy wiemy, czego chcemy i tak naprawdę z czego co wynika, jesteśmy w stanie coś z tym zrobić. To jest karta, która mówi o tym, że to jest nam niezbędne do osiągnięcia takiej równowagi emocjonalnej, że bez tego możemy wejść potem w tą kolejną energię, potem następne karty to jest piątka, szóstka, aż do dziewiątki, dziesiątki mieczy, co jest kartami strachu, rozpaczy, depresyjnych myśli i tak dalej. Więc jesteście na takim momencie, że spokojnie możecie sobie to jakby wyłapać i możecie nad tym zapanować, tylko musicie zrobić ten wgląd w wasze życie, musicie zrobić wgląd w wasze sytuacje, pozastanawiać się nad tym, pobyć jakby samemu ze sobą, pokontemplować nad tym. Natomiast co przychodzi? W karcie, w pozycji co przychodzi jest 8 denarów i to jest karta sumiennej pracy. To jest karta mówiąca o pracy odpowiedzialnej. To może być też rozpoczęcie jakiejś nauki albo jakichś nowych umiejętności, jakieś doszkalanie się, zwiększanie swoich kwalifikacji. To jest karta, która po tej czwórce mieczy mi się pięknie komponuje, ponieważ jeżeli czwórka mieczy to jest taki wgląd w siebie, to jest zdobycie wiedzy o samym sobie, czego chcę od życia, co chcę robić, jak chcę, żeby moje życie wyglądało, to to jest karta, która o tym mówi, że nareszcie wiesz, co chcesz robić w kontekście zawodowym głównie. Nareszcie wiesz, jak chcesz się realizować. Bo ta karta mówi przede wszystkim też nam o tym, że tylko taka praca, która jest naszą pasją, która pozwala nam się samorealizować, która daje nam takie spełnienie, tylko taka praca jest tak naprawdę pełna satysfakcji. I takiej pracy tak naprawdę każdy z nas poszukuje. Nie ma się co czarować, że idealną sytuacją jest, gdy nasza praca jest zbliżona do naszej pasji, że daje nam tą samorealizację i spełnienie. Więc może nad tym musicie pomyśleć w lutym. Czego potrzebuję, w którym miejscu jestem teraz, co chcę zmienić, gdzie chcę iść, gdzie chcę podążać. I z tą wiedzą będziecie mogli też wtedy to zacząć wdrażać w życie.
Może stwierdzicie, że właśnie trzeba zrobić jeszcze jakiś dodatkowy papier, czy jakiś dodatkowy kurs po to, żeby móc rozpocząć właśnie taką pracę marzeń. Przepraszam, musiałam trochę <laughs> zregenerować moje gardło. Natomiast w pozycji co odchodzi, macie, kochani, dobrze widzę, tak, macie, nie założyłam okularów, macie kartę kochanków. I w takim ogólnym znaczeniu, bo tutaj mamy wyciągnięte kartę na miłość osobno, więc nie będę tej karty traktować typowo związkowo. To jest karta, która przede wszystkim mówi o tym, że nie warto nigdy rezygnować, nie tylko z miłości, ale w ogóle nie warto zrezygnować tak jakby z poszukiwań uzupełnienia się. I wydaje mi się, że odchodzi taki strach przed czymś. Odchodzi może strach przed samodzielnym życiem. Odchodzi strach przed wzięciem jakby też odpowiedzialności za samego siebie i wzięcie spraw w swoje ręce, bo to też mi się wiąże z tą czwórką mieczy, z tą kontemplacją, bo w karcie kochanków jako radę często podaje się, aby spisać sobie wszystkie swoje plusy i minusy, wszystkie za i przeciw w kontekście jakichś waszych dylematów i zrobienie takiego bilansu korzyści, zrobienie bilansu, co dla mnie jest korzystne, a co mi przynosi straty, czego tak naprawdę potrzebuję. Dokładnie te same pytania, czego oczekuję, co chcę zmienić w swoim życiu. To jest generalnie karta podejmowania decyzji i zazwyczaj to są decyzje odnośnie takiego właśnie naszego świata wewnętrznego. To są decyzje dotyczące systemu wartości, poglądów na temat miłości, na temat związków, ale również na temat budowania swojej takiej świadomości i tożsamości życiowej. I wydaje mi się, że jakby odchodzi ignorowanie tego. Odchodzi strach przed tym. Odchodzi strach przed miłością, odchodzi strach przed jakby odważnym podejmowaniem decyzji. I to się bardzo ładnie komponuje, bo tu jest właśnie ta przede wszystkim na starcie jakby ta medytacja, kontemplacja, wejście w głąb siebie. W związku z czym możecie podjąć jakieś decyzje, możecie zmienić trochę waszą drogę zawodową i przyniesie wam to satysfakcję. To będzie cierpliwa, ale pełna satysfakcji praca. Odejdą więc też strachy właśnie o na przykład może wejście w relacje głębsze, bo odejdzie banie się jakby tego podejmowania decyzji, bo przyjdzie wam wiedza o samych sobie, co ułatwia, co utrudnia.
I tu mamy w pozycji, co ułatwia, mamy kartę wisielca. To jest kolejna karta, to jest niesamowite dla mnie czytanie, to jest kolejna karta, która jest podobna do czwórki mieczy, ponieważ wisielec to też jest takie zdystansowanie się. To też jest odosobnienie. To jest obserwacja. Tu był wgląd w siebie, a tu jest obserwacja. Więc pomocna w tym wszystkim będzie właśnie taka metoda na zatrzymanie się i spojrzenie na wszystko, co cię otacza z zupełnie innej perspektywy. Na odłożenie jakichś spraw na inny czas. I to nie ma znaczenia, jakby jakiej dziedziny życia to dotyczy, bo trzeba wykazać się cierpliwością, ale przede wszystkim trzeba spojrzeć na wszystko z innej perspektywy. I ja myślę, że najważniejsze dla Was przede wszystkim będzie spojrzenie na samych siebie z innej perspektywy i wejście w głąb siebie. Bo tak naprawdę dopóki Ty sam nie dowiesz się, czego chcesz i jaki jesteś, to nigdy nie będą mieli tak jakby możliwości dowiedzieć się o tym inni. Ponieważ to tak jakby musi się zacząć od Was samych taka zmiana. Także to będzie pomocne. To właśnie takie troszeczkę odsunięcie się na boczny tor, spojrzenie na wszystko z innej perspektywy, ale obserwowanie, uważne obserwowanie. To w ogóle nie ma działania na razie żadnego konkretnego. Natomiast co będzie utrudnieniem? I tu mamy asa kielichów. I mam wrażenie, że to czytanie jest bardziej na wasze życie takie wasze rozwojowo-duchowe lub na sprawy zawodowe, bo omijając na razie to, że tutaj mamy karty miłości, których jeszcze nie omawiam, ale jeżeli w pozycji co odchodzi była karta kochanków, która no siłą rzeczy nawiązuje do wszystkiego, co związane też z miłością. I to było w pozycji co odchodzi, a w pozycji co nam przeszkadza, co będzie utrudniać nam jakby ten cały proces, jest as kielichów, czyli jakaś nowa relacja, jakieś nowe uczucie. I to jest utrudnieniem, więc to może być coś, co Was będzie rozpraszać. I tak naprawdę na ten moment to wygląda tak, że Wy musicie się w tym miesiącu skupić na sobie. Na sobie, na tym, czego chcecie, do czego dążycie i na pracę nad tym.
Zwłaszcza, zostawię sobie tę kartę na koniec, zwłaszcza, że radą, wskazówką od kart jest dwójka denarów. A dwójka denarów jest kartą, która mówi o umiejętności utrzymywania równowagi między pracą a miłością, między życiem osobistym a zawodowym, między tym, czego ja chcę, a czego chcą ode mnie inni. To jest takie balansowanie i płynięcie na fali, bo on płynie na fali, ale on utrzymuje równowagę. On jest zadowolony, on jest szczęśliwy i w ogóle wszystko ma tak jakby pod kontrolą ten lisek. Więc utrzymujcie równowagę, nie dajcie się wytrącić może komuś. Ja nie mówię, że to jest coś złego, że przyjdzie nowa miłość. Wiadomo, jak to jest stan zakochania, euforia, ktoś chce nas widzieć cały czas. Okej, to jest super. Ale w tym miesiącu postawcie na siebie. Najważniejsi jesteście wy i wasza równowaga wewnętrzna, żeby uniknąć, bo czwórka mieczy jest też dla mnie taką kartą ostrzegającą, że jeżeli teraz, w tym czasie nie zrobisz czegoś z samym sobą, nie skupisz się na sobie, nie będziesz sam dla siebie dobry, to jest karta uzdrowienia, nie uzdrowisz swojego wnętrza, swojego spokoju ducha, to to będzie się rozwijać, rozwijać, kumulować, aż z tego stanie się coś niefajnego. Utrzymuj tą równowagę. I co mamy dla singli? Dla singli mamy 9 kielichów, dla związków, dla osób w związkach mamy kartę rydwan. Karta 9 kielichów to jest sukces, zwycięstwo, więc to, skoro to jest w pozycji singla, no to wiadomo, że większość singli nie chce być singlami. Mamy sukces, mamy poznanie kogoś. To jest czas dla Was, to jest zamknięcie jakiegoś etapu w życiu i rozpoczęcie czegoś nowego. I to pokrywa się z tą kartą, bo tu jest ten as kielichów, tylko że tu jest w karcie, co przeszkadza. I tu ewidentnie dla singli, wychodzi, że coś się pojawi, ktoś nowego, coś nowego, jakaś nowa relacja się wydarzy, ale musicie trzymać rękę na pulsie, żeby ona nie wzięła góry nad wszystkim. Ja nie mówię, że macie każdego odsuwać i sorry, nie, ja teraz nie mogę wchodzić w relację, bo ja teraz muszę skupić się na sobie, skupić się na pracy. Tak, ale utrzymuj równowagę. To wszystko będzie wtedy w jak najlepszym porządku, bo nasze życie ma jakby wiele przestrzeni i nie można się ograniczać do jednej sfery życiowej. Natomiast rydwan dla osób w relacjach, dla osób w związkach przebywających już, to jest odnowienie związku, to jest odnowienie relacji, to jest nowa energia, to jest też energia ruchu, więc może będziecie wyjeżdżać na jakieś romantyczne, walentynkowe na przykład weekendy. To jest generalnie karta, która mówi o czymś nowym, ale w kontekście, że nowy etap w życiu, więc w związkach powinno Wam relacja wskoczyć na nowe tory. Taki dynamiczny, fajny okres. Także ogólnie naprawdę to jest fajne czytanie. Tam jest tak bezpiecznie, stabilnie, z takim naciskiem na Was samych.
I żeby nie dać się jakby za bardzo, nie dawać się innym, tak? Bo to jest, co przeszkadza. Może za bardzo przeszkadzać oddanie się komuś nowemu, nowym relacjom i jak to wyjdzie jakby na pierwszy plan i przejmie hierarchię nad wszystkim. Ma być równowaga. Jeśli będzie równowaga, jeśli będziecie dbać o siebie, będziecie się relaksować, wszystko będzie dobrze. I co nam mówi Wszechświat? Przekaz od kosmosu, przekaz od Wszechświata. Mówi, że energia płynie tam, gdzie idzie moja intencja, czyli energia podąża za uwagą. Wysyłasz intencję i tam płynie dokładnie ta energia, żeby ją zrealizować. To jest karta dla Was na luty. Tu położymy. Bardzo spokojne, bardzo takie zachowawcze, ale jednocześnie optymistyczne, bo to jest optymistyczna karta. Taka wskazówkowa, ale optymistyczna. Tu jest wszystko super, dywan jest super. Myślę, że naprawdę jest to dobry czas, żeby skupić się na sobie i zrelaksować, odpocząć, zwłaszcza że za chwilę wejdziemy w okres przesilenia wiosennego. Możemy być przemęczeni, więc weźcie sobie to pod uwagę. I tak jak mówiłam, jeżeli ktoś będzie zainteresowany jakimś czytaniem miłosnym, analizą partnerską, czy skryptem jakimś miłosnym, zapraszam do kontaktu mailowego na czas miłosno-walentynkowy. Przewidziane są duże, duże promocje. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam szczęśliwego miesiąca. Do usłyszenia niebawem.